Wstaliśmy sobie z takim warunem. Góra jest, nie zwinęli jej. And I said, what about breakfast at Tryfan'y? Śniadanie u Tryfan'yego. Siema, siema, tu Bogaci Menele. 2 lata temu skrabaliśmy się na Tryfana, jedną z najpiękniejszych gór Snowdonii, i bardzo nam się spodobał parking poniżej góry nad jeziorkiem. Zapragnęliśmy więc powrócić tam na jakiś mały camping ze śniadaniem u Tryfan'yego.
No, I'm stalling. 'Cause you love to have 'em all crying. Gonna be sweet.
No w końcu ładna pogoda się zrobiła, my wolne mamy. I jedziemy nocować tutaj, na tym parkingu, przy jeziorku. Aha, Hondzia spakowana na nocleg. Zaczyna się sezon spania w samochodzie. Jedziemy do... Dokąd jedziemy? Do Snowdonii jedziemy.
A, do Snowdonii właśnie.
Pod Tryfana. Wystarczy 20 minut za Manchester pojechać i już jest słońce, już nie ma chmur. A już powoli wyłaniają się pierwsze górki Snowdonii. A tam jest najszybszy zip na świecie, którym lataliśmy. Możecie zobaczyć to w innym odcinku. Normalnie wszyscy ubrani jak Evel Knievel. Ten, co skakał na motocyklu. O, i widać naszego Tryfana tam na wprost. Ale to jest góra, po prostu ma coś takiego mistycznego w sobie.
Czy tyłem chcemy mieć tam?
Nie, nie, tak może być. No i na górę widzisz. A no tam w sumie byłoby lepiej.
A, no w sumie tak, tam jest.
O, pan jaki motorek ma ładny stary. O, a my już na miejscu i będziemy chillować.
She break grass real fast like Carmen. Wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets, honestly. Can you keep it real? 'Cause honestly, I
Ale pierwsze co to? Lodóweczka i zimny grejpfrucik. Blondynki się pojawiły.
Tutaj na dole byliśmy, no. Za piątkiem ucieka. Nie bójcie się, ojeczki. Ktoś ognisko robił. No bez kitu, tutaj byliśmy, pamiętam to. Nie, no wydaje mi się, że było więcej miejsca trochę tam w tamtą stronę.
'Cause honestly, I can tell that you're real fond of me. Baby, don't be shy. I can see it in your eyes. I've been running around. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it all.
Breakfast at Tryfan'y. Śniadanie pod Tryfanem, u Tryfaniego. Misio gotuje, a ja zmywam gary. Na szczęście nie mamy żadnych.
And maybe when I take it all, I feel it coming down too strong. 'Cause I want ya, and it's hard to resist, 'cause I need ya. And it's hard, baby, yeah, 'cause I believe ya. Hold me tight, holding on tonight. Golden cup, let me get to you clean and proper. We are moving, no weekend lover.
Właśnie mewa tu krąży. Już wyczuła bluesa, że tu żarcie jakieś jest. Będzie chciała, muszę bronić. Ktoś tam idzie szukać toalety <laughs> za skałą, bo za szybko chodzi na zwiedzanie. Normalnie ten wredny pterodaktyl tutaj czatuje na nasze burgery. Fish burgery. Spaduwa stąd. Wypad, powiedziałem. Wypad mnie stąd. A i tam grzecznie sobie zostań. Normalnie przyleciała w kulminacyjnym momencie. Jakieś żarcie gotowe jest.
Węgiel jest zdrowy ponoć.
<laughs> Tak.
Na trawienie.
Zdrowe węgle. <laughs>
O.
A, fish burgersu. Dobra, widzimy się po żarciu.
Mm.
O, my tu sujemy. A tam już kolega bardzo wolno wraca sobie zza skały. Dobra kupa była. <laughs> Sorry, że przy jedzeniu. Dobra, pojedzone.
No myślę, że jakiś szwindel na bank. No dawaj, bo mi się kamera rozładuje. <laughs> Jedz tą bułę.
You gon' have me on your mind forever, ever. Thanks, baby. Turn it down like it's sweet and ready. Go slow, keep it nice and steady. Know that you've been keeping patience. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time.
Przyleciała piąta sztuka. O, czwarta leci. Zaraz nam te piwa nawet wychleją.
Left, right, can you take it all night? Sure, yeah. Shoot me the car when you turn me on.
Powoli setupujemy już łóżko. Tak, już ci pomogę. Jakby ktoś nie dowierzał, że w takiej małej Hondzie można spać. Łóżko ma 1,90 m na 1,20 m. Wspinacze poszli szukać dróg. Jeden już tam jest. Mamy gościa. Lambiątko.
Wiemy już co na śniadanie.
Lambiątko przyszło do nas. Jak patrzy.
I mama też. 4. Całe stado.
Bułka zniknęła, jak tylko stąd poszliśmy, to mewy zaraz przyleciały pożreć.
The way you telling me you wanted me down. Pick it off, oh, you tryna find the pieces when you lick it off. Oh, I like when you said you ain't take it all. Yeah, you know that I'm bad. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night?
Wstaliśmy sobie z takim warunem. Już się powoli wszystko budzi do życia. Tam sobie gotują herbatkę jakąś. My też zaraz sobie zrobimy. Góra jest, nie zwinęli jej. Trochę jakieś małe chmurki idą, ale generalnie niebo jest czyściutkie. Walcząca z krzesłami. A ja zapomniałem kuchenki, muszę iść do Hondzi po kuchenkę.
Welcome to my world. 오랜만에 나를 반겨 말을 걸어 내게 맡겨 결국 모든 것이 바꿔 yeah. 해가 뜨고 눈을 감아 엉켜버린 사이코 같은 패턴에 눈이 돌아 몇 년 동안.
A my po śniadanku wyszliśmy sobie na spacer. Tutaj fajnie widać Cannon Rock. Cannon Rock to taka skała właśnie 45 stopni.
네가 잠이 들 때 너와 함께 하고 싶어 미쳐버린 내가 과연 너를 이해되나 싶어.
Zamurowana. Niestety przelotne opady kamieni uniemożliwiają wejście nam do tego kanionu.
이러는 게 병인가로 싶어 하지만 다시 밤이 찾아오면 나 I got that fire, I got that juice. 밤이 되고 난 vampire. 개처럼 mood I'm building on my empire. With that loose feeling like I'm Alexander. 다 빛이 내리대며 밤이 돼 난 vampire. 밤이 되면 난 vampire. Okay.
Mamy jeszcze chwilę, to Emilka idzie tutaj się wykąpać w tym zimnym jeziorku. Emilianna poczynia przygotowania, gęsioskór już wystąpił.
From the moonlight, 정반대 밤이 되면 동광은 확대되지. Monday through everyday 창조주 그 외는 박대 모두가 잠들 때 너는 더욱 맑아지는 느낌. 벼랑 끝에서라도 평생 나는 지심 묶임. I don't know. 그저 내 삶이 되는지 잡아봐 내가 어디까지 가는지 그건 내 거리는 하고도 과연 내가 빛을 내지 못하는지 악마를 내가 가라앉기를 원하지 불꽃이 꺼지길 원해요.
O.
To nie jest najlepsze jezioro do pływania.
Nie, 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 nie.
I mniej zanurzone. No, te skały psują, bo nawet jak płynę, to się boję, że uderzę kolanem w jakąś.
No, to musisz na plecach płynąć, to wtedy kolanem nie przywalisz.
To ich nie
Tylko tyłkiem.
Popływane? Pływa.
O. My już robimy spadówę do Manchester, ale ty zostań z nami, bo w następnym odcinku będzie leniwy kemping w Walii. Cześć! Trochę korek się zrobił. A, bo tu ten. Babcia zapieprzała tym Picanto 200 na godzinę na przednim kole bez trzymanki i ją policja <laughs> schwytała.